Bombers, Dookie ropes, ropes, ropes. The team is mean and clean as Jay Malene and Michael Render, bruh. TV got no temperature. Even if it did, be cool as penguin, penguin on the polar cap peninsula. Colder than your baby mama heart when she find out you not you that other, you ain't got that rent for her.
I know you just about had it. It's just magic. Go figure the runs of the little dead without scamming. Was frying in the fat of the land on your manners be back of the class of lapping you raising a hand and tablet. Then you lock it and let the note with a winky face meet us at 3 o'clock if you want to do something tragic. Well, shrinky dinky, all of that yapping, it's automated. The gears of the rapper shredder want action and it'll happen.
E eu atravesso a cidade se precisar de carona. Eu nasci pro Zapuma, cês são tudo cafona. Eles me imitam, tipo clones da sombra. Devo ser terrorista porque todos são bomba. Uma mamacita latina comigo na autoestrada. Parados na fronteira com portada. Ela cospe tanto que parece minha. Eu tentando dar a fuga, ela baba atrapalha. Seu polícia, cê tá meio equivocado. Eu não sou mexicano, eu sou baiano.
Już tylko 4 ekipy zostały w Euro 2024. Wszystko jest możliwe. Zobaczymy, kto przejdzie do wielkiego finału. Czas na półfinał Euro 24. To już półfinały rozgrywek Euro 2024. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Kłaniamy się Państwu, jesteśmy na posterunku. Turniej zbliża się do końca, a emocje, presja, stawka wciąż rosną. Spodziewamy się wspaniałego spektaklu. Nie wiem jak Państwo, ale my nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. Reprezentacja Anglii gra przeciwko Słowacji.
Co możemy Państwu powiedzieć przed tym spotkaniem? Każdy wie, że czeka nas rywalizacja bez odstawiania nogi. W końcu ekipy zagrają o finał jednej z najważniejszych imprez piłkarskich na świecie. O finał Euro 2024. Na tym turnieju rodzą się legendy. Czy tak będzie właśnie dziś?
Publiczność zachęca Fodena do strzału. Nic z tego, świetny refleks. I Kane! 1-0, tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Łukasz Haraslin. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Łukasz Haraslin. Brawo! Fenomenalna interwencja. No i po ataku zagrożenie minęło. Phil Foden. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Ryzykownie, ale skutecznie. Bożenik. Uwaga, prostopadłe zagranie. Doszedł do podania. Będzie teraz groźnie. Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
I mamy remis. 1-1. Kieran Trippier. Guéhi. John Stones. Kyle Walker. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Szansa! Czy przełamie impas? Bramka! Zaraz, zaraz, zaraz. Jest sygnalizacja spalonego. Ten gol nie zostanie uznany.
Rzeczywiście o włos za linią obrony. Gigantyczny pech w tym momencie. Tak niewiele brakowało.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Podanie do Lukasza Haraslina. Udało mu się ograć obronę. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Popisowo go teraz oszukał. Harry Kane. A jednak blokuje to. Wspaniale. To już Kieran Trippier. Dośrodkowanie do Kane'a. Było tu trochę ryzyka, ale skończyło się bez straty bramki.
Próba odbioru i przerwany atak. Saka otrzymuje podanie. Podaje do Fodena. No i już po akcji. Wygląda to trochę tak, jakby zachęcali rywali do przypuszczenia ataku. No i po ataku, dobra interwencja. Podanie i piłkę ma Walker. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Podaje do Fodena. Co zrobi Harry Kane? Uwaga, będą prowadzić! Piłka w siatce! Prowadzą! Teraz zespół przeciwny musi odpowiedzieć. Choć do końca tego półfinału zostało jeszcze dużo czasu.
Ależ pechowo zakończyła się ta interwencja. To była naprawdę niezła obrona. Trudno tutaj doszukiwać się winy. W takich sytuacjach można mówić o wielkim pechu, bo możesz zrobić co w twojej mocy, a koniec końców i tak pada bramka.
A zatem mamy wynik 2-1.
Die Nummer 8, Trent Alexander-Arnold.
Skriniar.
Wechsel bei England. Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer 9.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Nur auf dem Feld die Nummer 19. Watkins.
Foden przy piłce. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Bożenik. Stanislav Lobotka. Strata, rywale przy piłce. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Podaje do Fodena. Czy zdoła trafić? Strzał wciąż groźnie. Ale bramka nie padnie. Mamy spalonego. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Pekarik. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Saka gotów do odbioru. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Saka otrzymuje podanie. Jacku, możesz mi powiedzieć, w co on celował?
Nie wiem, ale raczej nie w bramkę. Mniej siły, więcej precyzji.
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Dubrawka. To już Kieran Trippier. Strata piłki, szkoda. I to tyle z tej akcji.
Lobotka. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Ona tu jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Cały zespół wie... Ach, bardzo niewiele zabrakło. Chyba trochę przekombinował przy tym strzale.
Był tuż przed bramką, zamiast strzelać technicznie, powinien zaufać instynktowi.
Wechsel bei England. Platz. Die Nummer 12, Kieran Trippier.
Zmiana teraz w reprezentacji Anglii.
Neu im Spiel, die Nummer 3, Luke Shaw.
Shaw. Bellingham przy piłce. Jest uderzenie, lecz trzeba chyba czegoś więcej niż takie uderzenie, by zaskoczyć tego bramkarza. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Shaw dostaje piłkę. Saka czeka na piłkę. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Niedokładne teraz podanie. Da im teraz remis! Postanowił strzelać. No i mamy gwizdek. Koniec meczu. Reprezentacja Anglii awansuje do finału Euro 2024.
No, do ostatniego gwizdka trzymał nas w napięciu ten półfinał, ale ostatecznie mają awans. Czasem ten jeden gol różnicy wystarczy. Dzięki niemu powalczą teraz o końcowy sukces. Czy się uda? Zobaczymy. Na tę chwilę wypada tej ekipie przede wszystkim pogratulować.